Two low H P. two twenty H P mid.
Ale to chodzi teraz! Obudziłem się, jestem bestią, kurwa! Cofnijmy czas, na Faceicie bym zgniótł teraz. Ja muszę grać jak... Wiesz, ja nie mogę jak pizda grać. Muszę kurwa biegać, latać. Going down!
Na glebę, na glebę, wszyscy na glebę!
Rutkowski patrol! Na ziemię, kurwa, na ziemię! Na ziemię!
Na ziemię wszyscy! Kurwa, dostałem!
Ranny!
Pomagam ci!
Ranny! Ranny na ziemię!
Jestem ranny! A!
Jakiegoś starszego tutaj poproszę o telefonu, bo ja, ja nie mogę z obcymi rozmawiać.
To proszę mi, ja dam mamie i pan da mamie telefon.
Ja nie mam mamy, ja mam tylko dziadka.
Dobrze.
Dobrze. Dziadek, chodź do telefonu, bo jakiś pan chce coś od ciebie.
Halo, kto mówi?
Y, tutaj Mateusz.
Jaki Mateusz?
Wnuk, proszę pana, mi wisi skiny i jak skin nie odda, to ja go zapierdolę.
Jaki, co to są skiny? Co pan mówi w ogóle?
Z gry skiny takie, to jest warte koszty ma, cenę ma to, wartość.
Proszę pana, proszę mi dupy nie zawracać, ja jestem zajęty.
Ja syna zajebie, jak z wnuka zajebie, jak tego nie odda.
Na policję zaraz, co pan mi straszy?
No, to policja pomoże mi, bo jestem okradziony. Syn...
Ja się rozłączę, proszę.
Wnuka zajebie.
Tak?
Tak jest.
Psy, dzwonię na psy, proszę pana, proszę się rozłączyć.
Do widzenia.
Siemaneczko, wraz z ekipą zorganizowaliśmy konkurs na A W P Dragon Lore. Nasze portfele płaczą w tym momencie, ale czego nie robi się dla widzów. Po więcej informacji zapraszam was do linku w opisie. Powodzenia!
Case Drop kropka E U. Otwieraj skrzynki w najlepszych cenach. Ulepszaj wygrane skiny i pomnażaj ich wartość. Bierz udział w codziennych giveawayach i odbieraj darmowy bonus. Wypłacaj skiny błyskawicznie z ogromnego magazynu. Skorzystaj z linku w opisie i zgarnij darmową skrzynkę.
Co oni, czemu oni napierdala to skurwysyn!
Masz, masz itemy na sobie.
Jeszcze tego chuja tu brakowało latającego.
Nie zdążymy.
U, o kurwa!
Wow, wow. Mateusz, ja nie...
Góra może być. Patrzę górę, patrzę górę. Patrz dół, Saju.
Co przejąć?
Flesza Pagu, jak chcesz na środek.
No, możesz mi dać, ja to zajmę. Na flashu mi jebną do hit. Pomóż mi.
Palę za niebieską i wysadzam.
Nie trafiłeś, ale spoko.
Pali się, pali się, pali się.
Spokój tam.
Jak wjechał to kurwa.
Mateusz, jesteś pod wpływem alkoholu chyba, co?
W nagrodę, że tak zagrałem, to się nagrodzę, bo może trzeba jak z psem. Za dobre zagrywki nagrody, a za złe kara, to se teraz zabiłem dwóch i ciasto jogurtowe se zjem. Czemu ty strzelasz po mnie?
Kto strzelał do ciebie?
Mo twój sta...
Grzecznie troszkę.
Co?
Ile ty masz lat? trzydzieści na karku i takie rzeczy wygadujesz?
Nie no, jesteś fiutem, Tomek, no.
Piknął teraz, no kurwa mać. Gala piknął.
W prawo!
Ja pierdzielę. Pago.
Co?
Gdzieś wrzasnął, już się przestraszyłem.
Sub... Grajmy mądrze. One ramp. Gram jak tuchy, jak to zmienić, jak to zmienić? Ale jestem głodny, nie mogę już na tej diecie. Chuj mnie strzeli z tą dietą, nie będę ja tego dwa tysiące.
Po czapku.
W dupie to mam. Pis.
Jak dorysował to.
Głodny jestem, zły jestem, pobanuję was zaraz wszystkich.
Za elektrykiem, za elektrykiem.
L K jeden. Na szóste.
Lewą stronę.
B S wszedł. Kurwa! B S wszedł, ja mówię B S i plecami stoję. Czemu ja mam pustkę taką? No ważne, że win, tak? Znaczy wygrany?
Tak, tak. Under dead.
Pago, smokuj okno.
Pałac to jeszcze.
To nie jest hit!
Mateuszu, albo ty go nawet nie trafiłeś, powiem ci.
Cicho.
Jak go nie trafiłem? Strzelam!
Ślepakami strzelasz.
B czysty.
Jednym podłącznikiem.
Under leży.
Nic na środku, nic. Może pod oknem być.
Nie ma.
Podest!
Nie krzycz.
Pago, nie denerwuj się.
Przepraszam, Przepraszam.
Zakola ci się powiększą.
Co jest?
Pit, pit, pit. Tomku, ale to chodzi.
Tomek, zabij go, no. No kurwa!
Oj.
Wchodzą, jak, jak, wcho- jak mi wejdą, jak mi będą wchodzić, to będzie tak. Tak będzie, jak będą mi wchodzić w meczu.
Ja idę kupę. Też zaraz jestem.
Kurwa, ten takie rzeczy gada, ja sobie obiad zrobię. Wydajecie. Co wydajecie? Toż to są... To się tak królik bawił dla tych młodszych widowni. Królik się bawił tak z tym kotem.
Serdecznie.
Robię to no bo to lubię, portem mi płaci na tubie. Sprzedałem się przy kolejnej stówie. Klikajcie w refa, ja wam to mówię. W moim fanklubie z ciebie wyskubię. Mam tyle hajsu, że czasem go gubię. Pełne konto, swój portfel.